Siemanko widzowie, dzisiaj nagrywamy CarX Drifta. Subskrybujcie kanał i lecimy. Ogólnie lubię strasznie, ogólnie polubiłem CarXa. Fajny. Według mnie już jest. Tylko że ja nie umiem zbytnio aż tak driftować. To ja się dopiero uczę, a więc zrozumcie mnie na przykład. Tak bym prosił. Ale tu już było ładne, tylko że oczywiście chciałoby to lepiej ulecieć. Ale flow, ale flow, ale flow, ale flow, ale flow, ale flow. Dobra, przekładkę już miałem, ale przed chwilą zrobiłem srebro, a więc mam nadzieję, że teraz wleci złoto. A więc, oj, oj, oj. Dobra, widzę, najwięcej zdobędę na parkingu, jestem tego wręcz pewien. Już miałem super obrany kąt, ale wiadomo, musiało się coś skiepścić. Uuu. Więc widzowie, fajna jest ta gra, zostawcie lajka i komentarz. Dzisiaj nagrywamy pierwszy odcinek z nowym intrem i pierwszy odcinek CarXa. Więc nie zrozumcie mnie też źle. Muszę się przyzwyczaić do tej gry. No już ładnie wejszło, tylko że ajajaj, musi coś teraz fajnego, albo mocne flow musiałbym mieć teraz. A więc widzowie, pierwszy wyścig skończony. Wychodzimy i robimy kolejny wyścig. Teraz najchętniej <clears throat> bym walnął parking A. Kupię, kupię, kupię. Dobrze, widzowie. Lecimy. Wyścig tego. Fajna muza.
A rewelacyjne wejście już dostałem. Wiem. Muszę się skupić po prostu, a więc dlatego jestem cicho. Ale i tak mi jakoś już super nie wychodzi. I nie, może pojawią się też za niedługo odcinki z Forzy i Eurotrucka. Znaczy z Forzy już wiecie, bo moja codzienność, ale z Eurotrucka też wpadnie coś. Więc nie zrozumcie źle. Jestem ciekawy, ile jeszcze ten wyścig będzie trwał, ale już mam nadzieję, że jeszcze trochę potrwa, bo aktualnie nie wybiłem zbytnio mocnych. 1,3. Dobra, teraz był po prostu metr. Oj, no i dzięki. Brąz zdobyty, to jeszcze jeden. Zagramy. Nawet tym utędem się tam coś da zrobić, ale fajnie. Jeżeli mnie dobrze odbierzecie w tej grze. Yo. Okej, no ileś już mam punktów teraz zrobionych dzięki temu. Muszę się skupić. Strasznie. Oj, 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 oj. Robiłem parę wyścigów testowych przed nagraniami. Ale jeżeli chodzi o ten podstawowy, a więc tutaj tak naprawdę to jest dopiero mój drugi wyścig.
Dobra, jednak nawet przebiłem ten rekord, a nie zrobiłem nic wielkiego. No to co, jeszcze jeden wyścig wciągłem się. Fajna to gra jest. Więc jedziemy. Dobra, fajne, fajne, fajne. Fajnie to idzie. Fajne, fajnie, fajnie, fajnie. O. Więc widzowie, takie coś będzie wpadać jak najwięcej. Będę się uczył driftu. No i świetnie, wykonany wyścig. Więc widzowie, kończymy odcinek. Jeżeli wam się podobało, to subskrybujcie. Cześć!